Wątek, który miał być hitem, a okazał się... No właśnie, jaki on był, czyli wątek Kaja i Bonzyl w piekielnej przestrzeni. W tym odcinku właśnie na ten temat sobie porozmawiamy, czy twórcy wyciągnęli maksa, czy dało się jeszcze go lepiej poprowadzić. Ale zanim zaczniemy ten film, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście. A jeśli ty też chcesz być w następnym odcinku, no to nie bardziej prostszego, wystarczy tylko strzelić suba i wtedy już masz szansę tutaj być. Proste, no mega proste. Do tego też pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, a teraz pora zacząć odcinek. Wątek Kaja i Bonzyl w piekielnej przestrzeni. Naprawdę wiele osób na niego narzekało. Po finale pierwszej części drugiego sezonu Ninjago Dragons Rising każdy spodziewał się naprawdę czegoś wielkiego, bo zapowiadało się naprawdę to dobrze. Niestety twórcy poszli po najniższej linii oporu i zrobili ten wątek najbardziej prostym wątkiem, najbardziej takim bez historii wątkiem. Takim, że po prostu był, ale gdyby go nie było, to by się nic nie wydarzyło. No i tak, naprawdę można hejtować ten wątek, ale spójrzmy na to z innej strony. Gdyby ten wątek twórcy chcieli bardziej rozwinąć, to by nie było czasu na inne wątki. Przez co powstałby naprawdę spory chaos i bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo takich niedociągnięć w serialu. Odcinki by się skupiały na za dużej ilości wątków. Przez to byłoby mniej czasu na wyjaśnienie tych wątków, przez to one by były dużo krótsze, dużo mniej dopracowane i przez to byłyby mniej zrozumiałe. Dlatego moim zdaniem bardzo dobrze, że ten wątek Kaja z Bonzyl w piekielnej przestrzeni był taki, a nie inny. Trochę prosiło się o to, żeby na przykład ta piekielna przestrzeń składała się z kilku różnych miejsc, ale z drugiej strony przecież to ma być więzienie, więc no logicznym jest to, że tam raczej nic takiego ciekawego nie będzie. Do tego też Kai razem z Bonzyl musieli unikać zakazanej piątki, no bo gdyby oni się dorwali do nich, no to by było z nimi krucho. Bo raczej no jeden ninja nie poradziłby sobie z trójką potężnych typów. Naprawdę dobrym szczegółem były łuski Raju na stroju Kaja. Dzięki nim mógł się komunikować z Raju, a jak wiemy, Raju to mądry smok, więc przekazał moc Nii, przez to i Nia mogła się z Kajem komunikować i dzięki temu potrafiła otworzyć ten Nether Space ponownie. No i na sam koniec naprawdę genialne wejście Kaja. Nie waż się jej dotykać, to moja siostra. No tak, czyli to tyle, ale tak naprawdę to był dobry wątek. Pomimo iż zapowiadało się, że będzie ten wątek dużo bardziej rozwijany, to i tak wyszło naprawdę dobrze. Kompletnie bez sensu jest narzekać na ten wątek. Nie zaburzał on harmonii pomiędzy innymi wątkami, a do tego był naprawdę bardzo przemyślany logicznie.
Nie był on kompletnie przepakowany jakimiś udziwnieniami kompletnie niepotrzebnymi. I pomimo iż to był naprawdę prosty wątek, prosto poprowadzony, to nie ma sensu na niego narzekać, bo był dobrym wątkiem, który nie wtrącał się w inne sprawy, a potoczył się dobrze.